Delfiny to niezwykle inteligentne stworzenia. Potrafią rozpoznawać swoje imiona i reagować na nie podobnie jak ludzie. Każdy delfin ma swój unikalny gwizd, który pełni rolę swoistego identyfikatora. Co ciekawe, delfiny są w stanie tworzyć sojusze i przyjaźnie, pomagając sobie nawzajem w polowaniu, a także wspierając rannych towarzyszy. Delfiny śpią tylko jedną półkulą mózgu naraz, co pozwala im jednocześnie odpoczywać i czuwać, by unikać niebezpieczeństw. A jeśli podobają Ci się moje materiały, zostaw subskrypcję i like. Dzięki echolokacji delfiny doskonale orientują się w ciemnych wodach, nawet w miejscach o ograniczonej widoczności.
What?
Wydając dźwięki, potrafią wykrywać przeszkody, określać odległość do ryb czy innych obiektów oraz precyzyjnie lokalizować ich położenie. Taka umiejętność pozwala im polować z niezwykłą skutecznością, nawet w gęsto zarośniętych wodach lub w nocy, kiedy normalne widzenie jest utrudnione. Echolokacja odgrywa kluczową rolę w ich codziennym życiu, zarówno w zdobywaniu pokarmu, jak i w unikaniu zagrożeń. Wyobraźcie sobie, że gdyby miały inteligencję ludzi, pewnie zaczęłyby organizować kursy, jak unikać turystów z aparatami.